Wieża obserwacyjna w Sporym, a druga bliźniacza wieża w leśnictwie Janowo służą leśnikom do obserwacji terenu i do celów przeciwpożarowych. Natomiast Was zapraszamy do tych wież jako do atrakcji turystycznych, bo jeżeli chcecie zobaczyć nasze lasy, nasze piękne jeziora, nasze tereny z góry, no to najprościej jest to zrobić, wdrapując się na taką wieżę. Wieże mają wysokość około 45 metrów, natomiast taras widokowy, który jest udostępniony dla turystów, mieści się na wysokości 36,5 metra. No i właśnie z takiej wysokości możecie spojrzeć na świat z góry. Trzeba pokonać blisko 200 stopni schodów, ale widok naprawdę rekompensuje wysiłek. Wieże są czynne w okresie wakacyjnym w weekendy. Wtedy możecie po prostu bez umawiania się zajechać pod taką wieżę i wdrapać się na górę. Jeżeli potrzebujecie wejść na taką wieżę w innym terminie, to dla takich grup zorganizowanych otwieramy je także poza weekendami w tygodniu.